Walczmy z ruską propagandą. Władimir Putin znowu straszy bronią jądrową i opowiada o rzekomo udanych testach pocisku manewrującego Buriewiestnik i torpedy Posejdon. Według oficjalnych rosyjskich komunikatów oba te systemy uzbrojenia mają posiadać reaktory jądrowe, które zapewniają im ogromny zasięg, dzięki czemu mogą dostarczyć ładunek jądrowy tam, gdzie tego nikt się nie spodziewa. Zacznijmy od tego, że ta broń najprawdopodobniej po prostu nie istnieje. Federacja Rosyjska nie przedstawiła absolutnie żadnych dowodów na to, że te systemy uzbrojenia faktycznie zostały wyprodukowane. Po drugie, tego typu broń jest po prostu niepotrzebna, bezsensowna. Obie strony potencjalnego jądrowego konfliktu, Rosja i Stany Zjednoczone, posiadają wystarczająco dużo rakiet balistycznych o odpowiednio dużym zasięgu, by wzajemnie się unicestwić. I nawet jeśli potencjalnie taki pocisk manewrujący Buriewiestnik, który ma podobno latać bardzo daleko, ale to nie znaczy, że mm, jest trudny do zestrzelenia, wręcz przeciwnie, to jest w zasadzie taki zwykły pocisk manewrujący, w teorii przynajmniej zakładając, że on istnieje, o po prostu większym zasięgu. Jego można zestrzelić, jego można byłoby zestrzelić, gdyby istniał, tak samo jak każdy inny pocisk manewrujący. Nawet jeśli on by przyleciał od południa, tam gdzie sieć radarowa Stanów Zjednoczonych jest mniej gęsta, to Stany Zjednoczone i tak odpowiedziałyby rakietami balistycznymi i po prostu zniszczyły Rosję. Więc to niczego nie zmienia, a Władimir Putin straszy tego typu systemami akurat teraz tylko i wyłącznie dlatego, że wystraszył się nowych amerykańskich sankcji i nowej, bardziej konfrontacyjnej postawy Donalda Trumpa. Więc nie ma się czego bać, proszę Państwa.